Całkiem niedawno informowaliśmy o dziwnym obiekcie odkrytym w przestrzeni kosmicznej, a określonym sygnaturą dwa tysiące szesnaście W F dziewięć. Zrobił on sporo zamieszania, ponieważ nie do końca wiadomo, czy jest to kometa, czy asteroida. Dodatkowo pojawiły się głosy ze środowiska naukowego, że to ciało niebieskie może się zderzyć z Ziemią. Dzień jego rzekomej kolizji przypada właśnie dzisiaj, na szesnastego lutego dwa tysiące siedemnastego roku. Jak sugeruje rosyjski naukowiec Diomin Damir Zakharowicz, obiekt znany jako dwa tysiące szesnaście W F dziewięć znajduje się na kursie kolizyjnym z naszą planetą. Zgodnie z jego ekspertyzą jest to fragment mitycznej planety X, która rzekomo istnieje w naszym Układzie Słonecznym. Według Rosjanina asteroida ta spadnie szesnastego lutego na któryś z oceanów, co wywoła gigantyczne tsunami. Oczywiście stoi to w całkowitej sprzeczności z ustaleniami wiodących ziemskich agencji kosmicznych, które zgodnie twierdzą, że największe zbliżenie tego obiektu o średnicy około kilometra nastąpi dopiero dwudziestego piątego lutego. I wtedy znajdzie się on w bezpiecznej odległości aż pięćdziesięciu jeden milionów kilometrów od Ziemi. Komu zatem wierzyć? Wydaje się, że kolizja z tak wielkim ciałem niebieskim raczej nam dzisiaj nie grozi, ale nie można zapominać, że piętnastego lutego dwa tysiące trzynastego roku na Rosję spadła kilkunastometrowa asteroida zwana meteorem czelabińskim, która eksplodowała na wysokości około dwudziestu kilometrów. A powstała w ten sposób fala uderzeniowa dokonała całkiem sporych zniszczeń na powierzchni. Dlaczego ma to znaczenie? Obiekt ten prawdopodobnie należał do tak zwanej grupy Apollo. Są to potencjalnie niebezpieczne kosmiczne skały, które klasyfikuje się jako N E O, czyli Near Earth Object. W dwa tysiące trzynastym roku, gdy cały świat patrzył na ekstremalnie bliski przelot asteroidy dwa tysiące dwanaście D A czternaście, okazało się, że prawdziwe fajerwerki zapewnił właśnie meteor czelabiński. Biorąc pod uwagę, że wczoraj była czwarta rocznica incydentu nad Czelabińskiem, nie można wykluczyć, że jakaś zabłąkana skała z grupy Apolla może nas zaskoczyć. Miejmy jednak nadzieję, że o ile tak się stanie, nie dojdzie do katastrofy tej skali, jaką przepowiada kontrowersyjny Rosjanin.